Czeszejko-Sochacki i Kuciński są obrobieni do granic możliwości.
No.
Jak to tylko było możliwe.
Okej.
Pół miliarda spłacił już ten. Jak on tam, kurwa? Natomiast co tu w Polsce? W Polsce to to, że dostaję swego czasu informację w zamian za umorzenie sprawy UKS-owskiej od właśnie Kucińskiego, że chcą za oglądnięcie samych papierów 150 tysięcy dolarów, a później się określą. Miał to załatwić ci Świątkowski Karol,
No.
kawał kurwy, która by sprzedałaby cię w najmniej oczekiwanym momencie.
Mhm.
Zapomnij o temacie. Pomyłka. Jest dojazd totalny do Czeszejki, tam 200 tysięcy, faktury, obsługa. Czeszejkę ja sobie daruję. Po prostu ja nie będę go windykował, bo to jest pewnie, wiesz, zresztą byłeś jeszcze, jak już był szefem kancelarii Sejmu, to jest przecież teka ministerialna. Więc ja nie chcę mieć tego rodzaju wrogów, bo on mi jest potrzebny w wielu innych dziedzinach. Ten układ...
No ale ode mnie wziął pieniądze Czeczejko czy Kuciński?
No, od ciebie wziął pieniądze Kuciński, prawda?
No.
Skontaktował cię z tym Świątkowskim.
Kuciński wziął ode mnie fizycznie pieniądze, ja z Czeczejką nie rozmawiałem, więc jak Kuciński nic nie zrobił w mojej sprawie, to niech teraz zwróci pieniądze.
A przez swoją księgowość, więc przyjęte. Więc możemy im nic im nie zrobimy.
Pod którą księgową jest podpisane? Nie, to trzeba im odesłać, że zostały źle podpisane. Jak będą mieli z tym problem, to będą mieli większy problem.
I teraz Józek, ty mi powiedz taką rzecz. Czy moja działa ma się sprowadzać do windykacji i windykacji? Czy to ma być działa, która ma kurwa ciebie obsługiwać w całości? Bo ty jeszcze chwilę tam posiedzisz, słuchaj, ty jeszcze chwilę tam posiedzisz, Józek, oni się wszyscy poukładają, wyślą ekipę, odpierdolą cię i taki będziesz miał finał twoich zabaw, nie?
Posłuchaj, jeżeli mamy...
Ty tam siedzisz w niewiedzy, ale co ty robisz? Ty dajesz czas wszystkim tym, którzy wzięli od ciebie siano. Wiem, że wziął Buzek na prywatne konto, wiem, że dałeś coś tam Krzakowskiemu. Z tego co wiem, to chyba i Lepperowi jakieś niewielkie pieniądze, nie wiem, czy to są błędne informacje. Wiem, że i Kaczorom. No chyba wszystkim po kolei dawałeś, tak czy nie?
No chyba tak. Ale nie o to mi chodzi, posłuchaj mnie.
Więc ty przede wszystkim daj... Słuchaj, więc ty
Dla mnie najważniejsza, ja już ci mówiłem, co jest dla mnie najważniejsze. To nieważne, czy ja będę sobie siedział daleko, czy blisko, miesiąc, rok, czy 2 lata, czy 5 lat.
Buzek przez ciebie zastrzelą, jak ty tu nie przyjedziesz. Co, ty jesteś dziecko? Czy się filmów z Jamesem Bondem naoglądałeś za dużo?
No, w ogóle żadnych filmów. Ty chyba nie widziałeś, rozumiesz, wysokich murów z jakimiś drutami z wysokim napięciem. Tu każdy takie ma, wiesz? Nie ma tu żadnego problemu.
Mogą to robić w taki sposób, mogą to zrobić w taki sposób, to nie jest wielki problem. Chodzi mi o coś zupełnie innego. Do momentu, kiedy mnie jeszcze nie zastrzelą. Chodzi mi o to, że chcę po pierwsze zwindykować pieniądze, które są mi potrzebne na bieżącą obsługę w tych firmach, w których sobie w tej chwili funkcjonuje Andrzej. A druga sytuacja, która jest, jest taka, że wtedy, kiedy wiem, że mi ta obsługa idzie na bieżąco i obsługuje mi to te wszystkie układy, które są, to też mobilizuję tych ludzi, których windykujesz. Natomiast jeżeli chcesz to zrobić tak, że pogadałeś z Kucińskim czy z Czeczejko i teraz facet jest ci potrzebny do takich czy innych rzeczy, no to okej.
Ale co ten Czeszejko za miliardy starych złotych, to jest chuj. Są inni, jest Pawlikowski, jest Małyska.
Dobrze, ale słuchaj, dla mnie na dzień dzisiejszy, no poczekaj, ale dla mnie na dzień dzisiejszy facet, posłuchaj, ale dla mnie na dzień dzisiejszy facet, który się nazywa Uzarski, spłacił 25 tysięcy i 25 tysięcy to jest 50 tysięcy, a nie chciał mi płacić od pół roku, ale dawał towar.
Oni wszyscy powychodzili, ty wiesz o tym, nie?
Natomiast taki chujek jak Kuciński nie dał nic i wziął po prostu 200 tysięcy w pysk. I generalny układ jest prosty, jeżeli powiesz mi, że nie bierzesz tego, bierzesz tamtego, czy nie bierzesz tamtego, czy tamtego, mi to też odpowiada.
Ładne.
Tylko mi powiedz, że nie bierzesz Kucińskiego, bo ci Kuciński jest potrzebny, to do Kucińskiego pojedzie ktoś inny.
Nie biorę Kucińskiego, bo Kuciński jest mi potrzebny.
No dobra.
Bo ruszenie Kucińskiego to ruszenie Czeszejki, a ruszenie Czeszejki to ruszenie SLD, a ruszenie SLD to ruszenie Millera i wielkie kłopoty.
Kochany, ale Miller powinien się cieszyć z tego, że jest premierem. No wziął od kogoś pieniądze, kurwa. Ze Śląska też te pieniądze szły. I co? To myślisz, że to jest rozwiązanie, że przyjedzie jakiś frajer i takiemu klientowi jak Jędruch pierdolnie w łeb? To kurwa żadna strata, byleby bez nerwów i szybko. Myślisz, że to nie wyjdzie z jakichś tam dokumentów, jakieś przelewy finansowe takie, srakie czy owakie w sytuacjach wniosków restrukturyzacyjnych, czy EWIP-ów, czy innych układów.
Ja myślę...
Wyjdzie, bo to nie jest tak zabezpieczone jak należy, bo się ktoś pośpieszył i Jędrucha wygonił.
No Józek, ale ty nie chciałbyś bezpiecznie żelaznym listem tu wrócić? Bo ja tu nie rozumiem trochę. Załóżmy taką hipotezę, że przyjeżdża Stonoga do ciebie.
Chciałbym, tylko problem jest... Posłuchaj, Zbyszku. Problem jest inny. Problem jest taki, że w tym ja generalnie robiłem bardzo podobny układ do ciebie przez 7 lat. Bo dałem jednemu klientowi kasę, drugiemu, on nic nie zrobił, ale mówi, ach, ten siedzi kurwa na tym stołku ministerialnym, tamten siedzi na tamtym stołku podsekretarza, a tam, a tamten jeszcze gdzieś tam indziej siedzi. I się okazywało, że w pizdę pieniędzy wychodziło, ale nic nie wracało za te pieniądze, rozumiesz?
No to chodź upierdolimy jednego z tych, którzy obecnie są w Sejmie i zaczną się reszta zastanawiać.
No.
No chodź pierdolniemy jednego, Kaczyńskiego, merytorycznie, prawnie, choć walniemy Piskorza, choć <clears throat> walniemy, <clears throat> no nie wiem, któregokolwiek innego, kurwa, no na pewno nie Millera.
<laughs>
No co, dodaj mi argumenty
No tego nie walniesz, no. Tego nie walniesz.
na jednego konkretne i już.
Wiem, że Buzek przyjął tam kilka, no do parę złotych przyjął na prywatne konto jakieś tam.
Dobra, pomyślę.
To prawda jest?
To wszyscy przyjmowali na prywatne konta. Nie ma takich, co brali na konta służbowe.
Lepper coś wziął? Lepper też coś wziął?
Wszyscy biorą.
Józek, Lepper od ciebie fizycznie coś wziął? Czy nie?
Tak.
Chciałbym wiedzieć, jestem jego doradcą, uważałem go kurwa za czystego człowieka, no.
No to jak jesteś jego doradcą, to go zapytaj o to, czy mnie zna, czy się ze mną spotkał i czy ze Śląska płynie do niego kasa.
Spotkał się z tobą.
Ty jest winien milion czy dwa i sobie to zwindykujesz. Takiego, z którym będzie ci łatwo rozmawiać. Ale do tego dojdziemy, no. Ja też potrzebuję układać sobie ekipę od nowa do współpracy, no. Ty mi pasujesz jak trzeba.
Jutro sprzedaję Hutę Pokój Serwis. Jutro sprzedaję Lecha Radom. Parę innych rzeczy.
Huty Pokój Serwis nie sprzedawaj, bo to jest nasza huta. Ale Radom odpal, bo to jest 3,5 miliona plus odsetki.
Ale nie, to są, no, sprzedaję nie komuś, tylko wierzytelność normalnie sprzedaję za kasę, nie? Bo ona jest zajęta tam, parę dziesiąt tysięcy złotych zajęta jest, a tam jest milion chyba 50 jakoś tak, nie?
No dobrze, to sprzedaj. Gdzie? My do Lecha Radom mamy 3,5 miliona z weksla.
Ale nie Lech Radom, tylko serwis, pokój serwis.
Huta Pokój Serwis nie wiem ile jest nam winna, ale niewiele.
No bańkę 36 milionów, czy bańkę 136 milionów.
Co to jest bańka? 100 tysięcy?
Ale jest pan Majewski, jest pan Kruk, jest pan ten, kurwa jak ten cały, Małyska, który jest do odpalenia.
No Małyskę masz w Warszawie pod nosem. Małyskę mógłbyś zmobilizować bardzo szybko.
Ale Małyska siedzi z byłym łopem na karku i jest nietykalny.
Którym byłem łopem?
No to wiesz, przez telefon, no ach, chuj tam.
No.
Siedzi, no siedzi praktycznie z Siemiątkowskim na karku, no.
Tam?
Małyska jest nie do dotknięcia, Małyska robi jakieś straszne rzeczy dla lewicy. Jest nietykalny i broni go, chroni go 40 osób, kurwa, lepiej niż prezydenta, 40 osób na dobę, zanim zapierdala na 10 aut.
Za Małyską?
No tak się pozmieniało w Polsce. Józiu, to nie są fanaberie.
To ładnie się zmieniło.
To nie są fanaberie.
To jest ciul wołowy ten chłop.
No ale widocznie dla nich teraz ważny, cenny.
To powiedz, co się jeszcze zmieniło u Guzowatego szczególnie.
U Guzowatego? Nie wiem, co się zmieniło u Guzowatego.
Siedzi chłopak na gazie dalej, czy już go wyrzucili?
Jeszcze troszkę. Jeszcze troszkę. Właśnie ja się zastanawiałem, żeby do Guzowatego pojechać i taką fuzję stworzyć prywatną z nim, bo przecież jeden z naszych dłużników, wiemy o kim mówimy, jego też pierdolnął, nie?
No Małyskę go też nie.
No tak, no więc mówię, no. Pierdolnął go i nie na małe pieniądze.
Znaczy wiesz, jest z nim do zrobienia trochę inny interes niż akurat, wiesz, no, jest tam dwóch czy trzech facetów, ja siedzę w dwóch jego spółkach, więc można z nim zrobić fuzję czy z jego ludźmi.
A, co jeszcze? A co z tym Szymańskim mam zrobić? Z tym Star Five Netem? Ja mam wszystkie dokumenty na to. Wszystko.
No ja ci powiem, gdzie masz papiery na to 6,5 miliona.
Łącznie z tym, wiesz, że twój księgowy... Papierów nie mam, daj mi papiery na 6,5 miliona, na nich.
Mhm. No to dostaniesz.
Słuchaj, wiesz, że twój księgowy jest szefem Trzebini, nie?
A co mówisz, że mój księgowy? Tak. To nie jest mój księgowy, to był dyrektor finansowy, wcześniej dyrektor BP.
No. Dobra, chuj kim on tam był, no ale robił z tobą. Jest szefem Trzebini, no i robi se wałki chłopak, nie? Ciebie daję na okrągło.
No.
Prześlę ci faksem kiedyś, jak będę miał, czy mailem, czy czymś tam jeszcze protokół przesłuchań tam tych różnych swoich koleżków.
<laughs>
Śmiesznych pedałów.
I co tam zeznają?
A kurwa, próbują udowodnić, kurwa, że na 20 12 w dzień księżyc świecił, kurwa. Bo nie wiedzą, co już mówić, bo kurwa zesrali się w rajtuzy, jak ich chcieli pozamykać, no.
Aha.
Słuchaj, mam straszną ochotę na Szymańskiego i na tego pedała Daremniaka. Dałeś siano do tego jebanego Self Five Netu. Oni parkowali ci akcję elektromontażu.
Mhm. Energomontażu, no.
Tak, parkowali ci akcję, cały czas naciskali, żeby te akcje zacząć wykupywać. A tam nie było zgody co do tego, bo nie było spełnionych pewnych warunków.
Mhm.
No więc ty to też rozsądnie też żeby nikt ci nie oszukał.
No.
I w pewnym momencie pojawiła się osoba, firma trzecia, która wystąpiła, kurwa, z propozycją zakupu tych akcji. Propozycją zakupu tych akcji. No i niby obciążono cię kosztami parkowania tych akcji. Tak naprawdę te twoje pieniądze wyjechały do tej firmy, która te akcje za swoje własne pieniądze kupiła, pomimo że zostałeś obciążony, kurwa, jeszcze dodatkowo. Za ich parkowanie. Szymański podrobił podpisy, sprzedał twoje 13% na lewo, skasował siano, sprzedał temu, który w sumie kupił 36%. Zaraz ci powiem komu, bo ja pomału zacząłem dochodzić, ty kurwa strasznie namotałeś. I oni wywalili cię z tych akcji. Koleżko, te akcje kupił Opara, razem kupił 36%
Mhm. No.
wszystkiego.
Ale wiesz, kto podrobił podpisy?
Ale czekaj, czekaj, bo to nie jest istota cała twojego kłopotu, bo to tu jest początek twojego kłopotu. Słuchaj, Józek. I oni zajebali od różnych innych, bo Jasiu miał za zadanie Szymański adwokat zbieranie bogatych ludzi i wypierdalanie ich w kosmos wcześniej czy później. To znaczy paśli ich, paśli, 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 jak ich napaśli, to wzięli to co ich, dubla i wylot.
Mhm.
I kiedy oni zajebali kasę, ta, która poszła przez Big Gdański,
No.
Mhm.
Przez Big Bank Gdański. Jak oni zajebali tą kasę, to ta kasa poszła do ty wiesz, o 12 milionów dolarów tylko, poszła do Austrii, z Austrii do Stanów, na konto teraz się sądzą, ale to wszystko jest twój, bo Daremniak ma 4 miliony wolne, kurwa, bo podpisali ugodę, wziął 4 miliony i wbrew ugodzie dalej ich sądzi. Ja 4 miliony baksów ma zatrzymany paszport, jak wiesz, Daremniak sam spokojnie w Polsce siedzi. Jakkolwiek, kiedy powiedziałem, no to napisz mi, kurwa, to pełnomocnictwo, albo napiszemy w ambasadzie amerykańskiej, to oczywiście odmówił, nie? Więc tu jest sytuacja prosta. Ale co to ma do rzeczy z tobą? Jest jak bardzo dużo i ty to zrozum, przemyśl na spokojnie, bo ja to mówię tak dość chaotycznie. Jak oni wyjebali tych ludzi i wysłali tą całą kasę, bo ty nie wiem, czy wiesz, że Trzebinia do dziś jeszcze pozostałe 10 milionów dolarów do prokuratury nie zgłosiła. Bo to nie chodzi już teraz o 12 milionów dolarów, tylko o 22 miliony dolarów, bo jeszcze dycha w Trzebini jest. A to już inna bajka. I kiedy oni się zesrali, choć ty ich nie cisnąłeś o nic, oni się z urzędu zesrali. A kiedy się z urzędu zesrali, to poszli do służb specjalnych i powiedzieli, my chcemy układu. A na to służby specjalne powiedzieli, zwróćcie parę złotych i możecie być w Polsce i spokojnie będziecie chodzili i sobie dalej funkcjonowali. I oni, co nie uwierzysz, oddali tylko 1 milion dolarów. 1 milion dolarów, a cała sprawa Trzebini, pozostałych 10, oprócz 12 Survive Netów, stoi dlatego w miejscu, że w tej chwili z udziałem Millennium i <clears throat> PZU Życie ważą się losy, czy te akcje ich zostaną sprzedane Portugalczykom i czy Portugalczycy odsprzedażą te akcje PKO BP i czy PKO BP przejmie cały pakiet kontrolny nad tym wszystkim.
Ładnie.
Dlatego Trzebinia nie robi nerwowych ruchów i dlatego oni jeszcze chodzą po ziemi wolni, bo układ dotyczy tylko tej jednej kwestii. Tej kwestii 12 milionów dolarów CR5 netu. Rozumiesz?